Dzień dobry, witamy Państwa w nowym odcinku Tygodnika Świąt Nieoczywistych. Witają Państwa Paweł
Oraz Aneta. W tym tygodniu będziemy obchodzić następujące rocznice. siedemnastego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku w Royal Institution w Londynie Thomas Sutton zaprezentował pierwsze w historii kolorowe zdjęcie swego autorstwa. To już trochę lat temu było, kto by pomyślał.
Mhm.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku Polskie Radio nadało słuchowisko Pogrzeb Kiejstuta Witolda Hulewicza, pierwsze napisane oryginalnie dla radia, <clears throat> a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku P K O L postanowił nie zgłaszać polskich sportowców do udziału w dwudziestych trzecich letnich Igrzyskach Olimpijskich w Los Angeles. I trochę złotych medali, medali nam przepadło.
I czemu?
A czemu? A bo byliśmy w bloku wschodnim i wtedy Rosja nie chciała wysyłać swoich ludzi do tego zgniłego, kapitalistycznego Los Angeles.
No to zupełnie niedawno, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok. Mm. Tego dnia urodzili się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku Czesław Lang, polski kolarz szosowy i torowy, działacz sportowy. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Enya, irlandzka piosenkarka. Święta nieoczywiste w tym tygodniu to Międzynarodowy Dzień Telefonów Zaufania dla Dzieci, Międzynarodowy Dzień Telekomunikacji, Światowy Dzień Społeczeństwa Informacyjnego.
Międzynarodowy Dzień Przeciw Homofobii, Transfobii i Bifobii, Światowy Dzień Nadciśnienia Tętniczego oraz Światowy Dzień Pieczenia.
Czyli w poniedziałek jakieś ciasteczko trzeba <laughs> ukręcić.
Jak, no, trzeba, trzeba, trzeba. Albo drożdżówkę, albo coś w tym stylu.
Koniecznie. Tak.
Zachęcamy.
osiemnastego maja w tysiąc osiemset czwartym roku we Francji zniesiono pierwszą republikę. Napoleon Bonaparte został ogłoszony cesarzem Francuzów. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku ukazała się powieść Dracula irlandzkiego pisarza Brama Stokera. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku w Krakowie zakończyły się uroczystości pogrzebowe marszałka Józefa Piłsudskiego. A w dwa tysiące dziewiątym roku Kinga Baranowska weszła na szczyt Kanczendzongi w Himalajach, dzięki czemu Polska została pierwszym krajem, którego himalaistki zdobyły wszystkie czternaście ośmiotysięczników. No i to jest osiągnięcie.
To jest bardzo duże osiągnięcie. I tak trzymać. E, tego dnia urodzili się w tysiąc dziewięćset piątym roku Władysław Hańcza, polski aktor, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku chyba najbardziej znany Polak na świecie, czyli Karol Wojtyła, papież Jan Paweł drugi.
Natomiast święta nieoczywiste na dzień osiemnastego maja to Dzień Mostowca oraz Międzynarodowy Dzień Muzeów.
I z tej racji chyba są organizowane Noce Muzeów.
Są tak, dokładnie. W większości chyba jeszcze online, ale już kilka muzeów pewnie będzie otwartych.
dziewiętnastego maja w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku, w czterysetną rocznicę śmierci prochy Jana Długosza zostały przeniesione do nowo powstałej krypty zasłużonych na Skałce w Krakowie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku zakończył się ostatni regularny kurs Orient Expressu na trasie Paryż-Stambuł. A w dwa tysiące siódmym roku w Warszawie odsłonięto pomnik Agnieszki Osieckiej.
Tego dnia urodzili się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku Ho Chi Minh, wietnamski polityk, prezydent Demokratycznej Republiki Wietnamu oraz patron stolicy Wietnamu, która się nazywa tak jak on. To ciekawe.
Tego nie wiedziałam. O Ho Chi Minh.
A widzisz, to, to już widzisz, to już wiesz. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku urodził się Pol Pot, kambodżański polityk, premier Kambodży, przywódca niesławnych Czerwonych Khmerów. A w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku urodziła się Natalia Oreiro, urugwajska aktorka, piosenkarka, najbardziej znana z jakiej roli?
Zbuntowany anioł.
Oczywiście.
<laughs> Święta nieoczywiste na dzień dziewiętnastego maja to Dzień Dobrych Uczynków. Bardzo fajne święto. Ogólnopolski Dzień Bliźniąt. Światowy Dzień Lekarza Rodzinnego. Światowy Dzień Honorowej Dawczyni Mleka Kobiecego. Światowy Dzień Nieswoistych Zapaleń Jelit i Dzień Mycia Samochodów. No jak pogoda pozwoli, to czemu nie?
No, nawet jak, a jak będzie padało, to wystarczy tylko wystawić.
To się same umyją.
Dokładnie. Oby padało. dwudziestego maja obchodzimy rocznicę. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku otwarto i poświęcono cmentarz Powązkowski w Warszawie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Henryk Jaskuła wpłynął do portu w Gdyni, kończąc samotny rejs dookoła świata bez wejścia do portu. To było trzecie takie osiągnięcie na świecie.
Mm.
W dwa tysiące szóstym roku w Hanowerze zakończył się ostatni w historii kolarski wyścig pokoju. Zwyciężył Włoch Giampaolo Ceula. No, wyścig pokoju, pamiętam, że rodzice mi nieraz o nim wspominali. Niezłe wydarzenie sportowe było za czasów P R L u.
Mm.
Jeżeli pan, mają Państwo jakieś wspomnienia z e, wyścigów pokoju, to prosimy o jakieś wspomnienia i informacje.
A w dwa tysiące ósmym roku wieżowiec Burj Khalifa w Dubaju osiągnął sześćset czterdzieści dziewięć przecinek siedem metra wysokości i stał się najwyższą budowlą w historii, przewyższając nieistniejący już maszt radiowy w Konstantynowie. Czyli do...
sześćset czterdzieści dziewięć metrów.
Tak, to trochę, no, wysoko.
Imponująca wysokość <laughs> budynek, tak.
Wysoko.
Tego dnia urodzili się w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Gustaw Herling-Grudziński, polski prozaik, eseista, krytyk literacki, dziennikarz. A w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Joe Cocker, brytyjski piosenkarz. Święta nieoczywiste na ten dzień. Międzynarodowy Dzień Płynów do Mycia Naczyń.
O.
I tu możemy świętować codziennie, nawet kilka razy dziennie.
I to robimy, mamy nadzieję.
Ale możemy też tego dnia po prostu nie używać płynu do naczyń i też będzie to jakiś objaw świętowania.
Tak, i zostawić piramidkę na następny dzień. Bardzo dobry pomysł.
Światowy Dzień Metrologii. I to jest tak, coś, coś z metrem.
Nauka. Ale którym metrem? Tym podziemnym czy naziemnym?
Z tym naziemnym, z tym, co ma sto centymetrów.
Czy... A, dobrze, okej.
Z tym metrem.
Dobra.
Europejski Dzień Morza i Światowy Dzień Pszczół.
O.
No trochę mają pszczoły zimno w tym roku, także tak naprawdę nie, ma, nie, nie mogą się wziąć solidnie do pracy i są głodne, bo jest pogoda nie sprzyja, ale miejmy nadzieję, że już, już będzie ciepło.
Tak, miejmy nadzieję, bo czekamy na świeże miotki.
Na świeże miotki, tak.
dwudziestego pierwszego maja zapisał się na kartach historii następującymi wydarzeniami. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym czwartym roku Jan Sobieski został wybrany na króla Polski. W tysiąc dziewięćset czwartym roku w Paryżu założono Międzynarodową Federację Piłki Nożnej, czyli tak FIFA. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku w Wielkiej Brytanii wprowadzono po raz pierwszy czas letni. No, dziękujemy. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku ukazało się pierwsze wydanie Przeglądu Sportowego.
A to sto lat zobacz w tym roku.
No, nadal wydawane i się chyba ma dobrze.
sto lat.
Nieźle. A w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku Amelia Earhart jako pierwsza kobieta przeleciała samotnie Atlantyk na trasie Nowa Fundlandia, Irlandia.
Odwa- odważna kobieta.
Gratulujemy. Tak.
Tego dnia urodzili się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku Stanisław Witkiewicz, polski malarz, architekt, teoretyk sztuki, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku Leszek Teleszyński, polski aktor. Święta nieoczywiste w tym dniu. Dzień dojazdu rowerem do pracy.
Dojeżdżasz?
Tak, można praktykować. No ja mam trochę za daleko na rower, musiałabym za wcześnie wstawać, żeby dojechać.
No, nie. No ja niestety też. O.
Światowy Dzień Rozwoju Kulturalnego. Światowy Dzień Różnorodności Kulturowej.
Europejski Dzień Obszarów Natura dwa tysiące.
Tu mam bliżej. To tam mogę rowerem pojechać.
O, widzisz. No to trzeba, trzeba. Dzień Kadeta. Dzień Odnawiania Znajomości. Proszę o tym pamiętać. Oraz Międzynarodowy Dzień Herbaty.
No można, można tak odnowić znajomości i odświeżyć przy herbatce na przykład.
Wie. Dokładnie. Przy jakiejś dobrej, fajnej herbatce. Zachęcamy.
dwudziestego drugiego maja. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, po kradzieży w październiku tysiąc dziewięćset dziewiątym roku koron z obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej, dokonano jego ponownej koronacji koronami podarowanymi przez papieża Piusa Dziesiątego. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku na warszawskich Powązkach został pochowany Bolesław Prus. A w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku prezydenci Lech Wałęsa i Borys Jelcyn podpisali w Moskwie polsko-rosyjski traktat o przyjaźni i dobrosąsiedzkiej współpracy.
Ale
Ciekawe, jak to się ma e, dzisiaj do sytuacji, prawda? Ten traktat.
no, tak, tak trochę, trochę chyba nie bardzo. Niestety. Tego dnia urodzili się w tysiąc osiemset trzynastym roku Ryszard Wagner, niemiecki kompozytor, dyrygent, teoretyk muzyki, a w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku Arthur Conan Doyle, szkocki pisarz, lekarz, spirytysta, wolnomularz, który stworzył chyba najbardziej znanego detektywa świata, czyli Sherlocka Holmesa.
Mhm.
Święta nieoczywiste na ten dzień to Dzień Teścia, Dzień Praw Zwierząt, Dzień Pacmana,
Nic mi to nie mówi.
taka żółta twarzyczka, taka, o, teraz pokazuję, oraz Międzynarodowy Dzień Różnorodności Biologicznej.
<laughs> No jest tego trochę, także jest co świętować.
Jest. Dokładnie.
<laughs> Różnorod-, różnorodni jesteśmy, co by nie mówić.
Świętujmy. Tak, to świętujmy.
dwudziestego trzeciego maja w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku krakowski kościół Ducha Świętego został wysadzony w powietrze w celu pozyskania gruntu pod budowę gmachu teatru imienia Juliusza Słowackiego. Na wieść o tym wydarzeniu Jan Matejko zwrócił dyplom honorowego obywatela miasta Krakowa. Niesamowite.
Mhm.
Oświadczając przy tym, że już nigdy nie będzie wystawiał w nim swoich obrazów. Mm. Mocne to było.
No. To chyba kogoś coś poniosło i to stanowczo za mocno.
Poniosło.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku okręt podwodny O R P Orzeł wyszedł w swój ostatni patrol na Morze Północne, w trakcie którego zaginął bez śladu dwa dni później. A w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Marek Kamiński i Wojciech Moskal jako pierwsi Polacy po siedemdziesięciodniowej pieszej wędrówce dotarli do bieguna północnego.
Trzeba przyznać, że Polacy lubią takie wyzwania, nie? Jest sporo takich właśnie. Pierwsza Polka, pierwszy Polak.
Dokładnie, no.
<laughs> Takie rzeczy. Jest duże grono takich osób, które się właśnie dały zapamiętać, nie?
I patrz, chyba, chyba nasi lubią ten zimny klimat.
Zimne klimaty, tak.
Ciekawe.
Tego dnia urodzili się w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku Maria Konopnicka, polska poetka, nowelistka, krytyk literacki, publicystka i tłumaczka. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Joan Collins, brytyjska aktorka, znana oczywiście jako Alexis z Dynastii.
A, dokładnie, o, tak.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, równie znana, no może mniej, w Polsce na pewno znana, ale nie tak na świecie, Agnieszka Chylińska, polska piosenkarka, autorka tekstów.
Hmm.
Bardzo kontrowersyjna piosenkarka swego czasu.
Tak, a potem zaczęła śpiewać pop.
<laughs> No, złagodniała, jak została mamą, to tak trochę złagodniała.
No tak, to, to, to ją usprawiedliwia. Święta nieoczywiste na dzień dwudziestego trzeciego maja. Zielone Świątki, które chyba nie są do końca nieoczywiste, ale odnotujmy.
<laughs> Nieoczywiste, tak. No tyle, że to jest tak ruchome święto, także co roku wypada w inny dzień.
Tak, dokładnie. Międzynarodowy Dzień Końca Przetoki Położniczej, Dzień Spedytora, Światowy Dzień Żółwia oraz Dzień Wymiaru Sprawiedliwości.
Światowy Dzień Żółwia możemy y, poświętować, wybierając się do Polskiego Parku na ścieżkę na przykład Żółwik.
Tak. No tak, to jest dobry pomysł.
I tam jest taki, y, takie oczko wodne, gdzie w słońcu te żółwie właśnie tak sobie główki wystawiają i wygrzewają się na słońcu. Także polecam odwiedzić.
No to proszę Państwa, jedziemy i się spotykamy na miejscu.
<laughs>
dwudziestego trzeciego maja akurat niedziela, więc w sam raz.
Tak, można wykorzystać wolny dzień.
No tak jest.
I to by było na tyle w tym tygodniu. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do oglądania, komentowania naszego, naszego filmiku i do spotkania za tydzień w kolejnym nowym odcinku.
Dokładnie. Świętujmy święta nieoczywiste, bo warto.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy.
Pa, pa.
Pa, pa!